Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gimbusowskie Granie. Z tej strony ja, Big Billy, a to Minecraft. Jakby co, odcinki będę robił na przemian. Supreme Commander Minecraft, Supreme Commander Minecraft i za każdym razem będę wystawiał, będę chciał nagrać każdego po trochu. No więc tak, przejdźmy do tego, co będę dzisiaj robił. Dzisiaj postanowiłem, że zacznę nagrywać taką serię survival, ale nie będzie jej dużo. Ale będzie na niej dużo rzeczy, więc przejdźmy do prezentacji, no przejdźmy ogólnie do grania. Tak, dzisiaj ze mną jest Dzbanek, herbaty i owce. Więc, aha, jeszcze chciałem was tylko poinformować, że może słyszeć jakieś drobne zmiany w moim głosie, ponieważ ja jestem chory. <coughs> Tak właśnie. I może być trochę taka drobna zmiana, mogę kaszleć, mogę wciągać właśnie smary, bo nie wziąłem papieru. Ale no dobrze, to wszystko co mam w skrzynce. I na razie zajmiemy się rozkopywaniem tego wszystkiego, bo chociaż wpierw raczej pójdę po surowce. Może jakaś mała kopalenka, tutaj coś tam tego, wiecie, trzeba zakręcić. Tu muszę zrobić most, to jest pewne. Ja wam powiem tylko tyle, że mój komputer coś ostatnio nie domaga i mogą być ścinki, lagi, coś takiego, nawet na zwykłym singlu, ale jak na przykład gram na multi, to nic nie mam i to właśnie jest takie ciekawe. Znaczy się, ja tu zrobię stop, takie cięcie, bo nie wiem, czy wy chcecie to oglądać, bo to będzie nudne, jak będę sam kopał i to jeszcze czas mi zajmie dużo, więc ja na razie robię cięcie i do zobaczenia po krótkiej chwili. Hej, witam ponownie, byłem w kopalni i tak poszedłem sobie na zwiedzanie. W trakcie zwiedzania zauważyłem coś naprawdę, coś bardzo epickiego. Taką otóż to górkę, ja już wam pokazuję, przepraszam za ścinki, ale... O, proszę bardzo. Tu będę mieszkał, to będzie mój główny dom, moja główna baza. I będę się tu bardzo mocno rozbudowywał wokół ten teren. I tutaj, o właśnie, przy domie jest taka ładna coś. Tam jest fajna dziura. O, tam. No i robię kolejne cięcie, bo muszę wrócić do domu. W sensie tam, o. I będzie dalsza część odcinka. No to do zobaczenia, kolejnego zobaczenia za momencik. No więc moi drodzy, ten odcinek dzisiejszy był bardzo krótki, ja tylko wam jakby to był taki jakby zwiastun nadchodzącej serii. Poznaliście kilka nowych, ciekawych miejsc, które na pewno tutaj będą u mnie, przeze mnie będą eksploatowane.
To byłem ja, Big Billy, a to było Gimbussowe Granie. Do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, cześć.